Witam Was serdecznie. Wiem, że trwały makijaż to głębokie marzenie każdej kobiety, która go wykonuje. Ale jak osiągnąć ten wymarzony cel? Powiem Wam, że efektem kluczowym jest zastosowanie bazy pod makijaż. Jest to produkt uwielbiany przez wizażystów, ale niezbyt popularny wśród kobiet, które wykonują makijaż każdego dnia. A teraz pokażę Wam dwóch moich faworytów z marki ARTISTRY. Jak już widzicie, pierwszym kosmetykiem jest krem B B, który jest bazą pod makijaż. Posiada on transparentną formułę, która charakteryzuje się potrójnym działaniem, a więc przedłuża trwałość podkładu, kryje niedoskonałości oraz nawilża skórę, zapewniając jej miękkość i jędrność. Doskonale rozprowadza się po skórze i stapia się z jej tonacją, zapewniając przy tym bardzo naturalny wygląd. Ponadto natychmiast po nałożeniu poprawia się wygląd skóry, zmniejszając widoczność porów. Krem B B doskonale ułatwia równowagę i równomierną aplikację podkładu. Kiedy już użyjemy jego jako bazę, mamy doskonały efekt. I jak już wspomniałam na początku, doskonale ujędrnia i w widoczny sposób zwiększa poziom nawilżenia skóry, a filtr U V A i U V B oraz dodatkowo filtr P A z potrójnym plusem doskonale chronią nam skórę przed promieniami słonecznymi. Drugim takim moim faworytem, który jest zarówno bazą, jak i podkładem, jest rozświetlający krem wyrównujący kolor skóry. Jest to ekskluzywny preparat do pielęgnacji skóry, który łączy w sobie właściwości podkładu z rozświetlającym i ochronnym działaniem kremu. Pozwala on zmniejszyć widoczność ciemnych plam, podrażnień i innych niedoskonałości. Może być stosowany przed nałożeniem podkładu, aby przedłużyć jego trwałość, lub oddzielnie, aby tylko rozświetlić skórę. Ponadto zawiera przebadane rozświetlające składniki, takie jak kompleks Multiflora oraz drogocenne proteiny pozyskiwane z pereł. Krem C C posiada ochronę przeciwsłoneczną o bardzo szerokim spektrum. Jest to S P F pięćdziesiąt U V A i U V B i dodatkowo filtry P A z potrójnym plusem. Zaletą tego kremu jest to, że ułatwia równomierną aplikację podkładu oraz wydłuża jego trwałość. Dodatkowo zapewnia trwałe krycie utrzymujące się na skórze przez cały dzień i nie powoduje powstawania zmian trądzikowych ani zapychania się porów.
To, co łączy te dwa fantastyczne kremy, to to, że oba zawierają zrównoważony poziom drogocennej mieszanki pereł z Tahiti oraz w skład ich wchodzą cząsteczki pryzmatyczne, które stapiają się ze skórą, a dzięki temu zyskuje ona idealny wygląd i staje się aksamitna w dotyku. Tak więc, moje drogie, z własnego doświadczenia serdecznie polecam i pozdrawiam. Edyta Zielińska.
Crazy.